Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie dokładnie technikę podpalania, jak to dokładnie brzmi, bo teorii jest naprawdę bardzo dużo. Właśnie zeszłem z treningówki, oddałem ponad pięćset strzałów, no po prostu po granicy pięćset po prostu przestałem już liczyć. Sprawdzałem wszystkie możliwości, czyli czy ma kaliber działa wpływ na to, czy ma penetracja na to wpływ, czy rodzaj pocisku, dodatkowo jakie czołgi są najlepsze i z, z jakiego powodu, jak się skutecznie bronić przed podpaleniem i jak zwiększyć swoje szanse przy podpaleniu. Zrobiłem to na przykładzie obiekta sto czterdzieści z tego względu, że mamy tutaj wierzchołek drzewa i na przykładzie beczki, bo beczka jest jednym z najlepszych czołgów do podpalania. I teraz zapraszam Was na materiał. Zacznijmy sobie od podstawowych rzeczy, czyli mamy obiekta sto czterdzieści, który jest teraz w wierzchołku drzewa i posiada on swoją pulę H P, czyli tysiąc dziewięćset życia. Tak samo moduły wewnątrz czołgu, łącznie z silnikiem, łącznie ze zbiornikiem paliwa, bo o nich będziemy rozmawiać, też posiadają swoje punkty H P. I żeby podpalić dany czołg, musimy zniszczyć te punkty H P. Czyli w przypadku na przykład tutaj obiekta sto czterdzieści na strzał zadajemy modułom sto trzydzieści pięć uszkodzeń, a silnik, bo tutaj tych informacji nie ma, ma trzysta sześćdziesiąt H P, natomiast zbiornik paliwa ma dwieście. I teraz jak to działa? Mamy określoną, mamy określony procent szansy na uszkodzenie tego modułu. W przypadku podpalenia według danych statystycznych wyszło mi, że około trzydzieści procent strzałów zadaje uszkodzenia zbiornikowi paliwa. Jak to wygląda? Możemy cztery razy strzelić i ani razu w zbiornik paliwa bądź w silnik i ani razu nie uszkodzić modułu, bo nam po prostu R N G nie polosowało szansy na uszkodzenie. A możemy cztery razy pod rząd trafić silnik bądź usz-, silnik i uszkodzić, bądź tak samo zbiornik paliwa. I teraz, żeby doszło do podpalenia, jakby, e, obiekt sto czterdzieści strzelał w obiekt sto czterdzieści, musi dwa razy uszkodzić, y, zbiornik paliwa, czyli pierwszy raz uszkadza, pojawia nam się komunikat o uszkodzeniu krytycznym w zbiorniku paliwa i za drugim razem już podpala, bo przekroczył barierę dwustu punktów wytrzymałości tego, y, modułu. Więc dosyć prosta jest zasada działania, jeżeli chodzi o zbiorniki paliwa. Najłatwiej jest podpalić zbiorniki paliwa. Natomiast jeśli chodzi o silnik, sytuacja już wygląda inaczej. Ogólnie silnik uszkadzamy co drugim strzałem.
Czyli w tak jak dosyć, dosyć fajnie to wygląda, jeżeli chodzi co drugi strzał. Natomiast pod, szansę na podpalenie mamy tylko dwanaście procent, jeżeli chodzi o obiekta sto czterdzieści. Czyli jak to działa? Nie dosyć, że na sto strzałów pięćdziesiąt razy mm, uszkodzimy ten silnik. Oczywiście sto razy musimy przebić, bo to jest pierwszy warunek. Więc jeżeli na sto razy pięćdziesiąt razy uszkodzimy silnik, to na te pięćdziesiąt uszkodzeń silnika mamy dwanaście procent szans, że yy, podpalimy ten silnik. Czyli jeżeli oddamy dwieście strzałów, przykładowo, najprościej tłumacząc, sto strzałów uszkodzi silnik, a z tego tylko dwanaście podpali. Czyli na dwieście strzałów silnik podpalamy tylko dwanaście razy. Więc strzelanie w silnik jest najmniej opłacalnym sposobem uszkadzania, próby podpalenia i uszkodzenia modułu. Więc najlepiej jest strzelać w zbiorniki paliwa. A gdzie te zbiorniki paliwa są? Jeśli chodzi o obiekta sto czterdzieści, jest to niesamowita wada, bo zbiorniki paliwa, zobaczcie, że są z przodu, z lewej strony czołgu. W ogóle planuję zrobienie dużo większego poradnika, gdzie będę wam pokazywał, dokładnie sprawdzę też na treningówce, gdzie się strzela dany czołg, żeby podpalić, gdzie się strzela dany czołg, żeby wysadzić, bo będziecie wiedzieli, czy na przykład lepiej jest objechać czołg z lewej strony, czy na przykład objechać z prawej. Spójrzcie na obiekta sto czterdzieści, że on ma zbiorniki paliwa z lewej strony. Jeśli byśmy objechali go z prawej strony, możemy uszkodzić magazyn amunicyjny, ale już nie trafimy w zbiornik, bo jest za daleko. Po prostu kaliber działa nie pozwoli nam na, na to, żeby pocisk doleciał do zbiornika paliwa. Dlatego obiekta sto czterdzieści jest lepiej objeżdżać z lewej strony. Nie dosyć, że mamy zbiornik paliwa, jeżeli nam zejdzie pocisk, to mamy też yy, magazyn amunicyjny. Więc to chcę wam pokazać w tej całej tej serii poradników, którą zrobię. Mam nadzieję, że to wam się spodoba, bo teraz nie ma opcji jakby legalnej. Z drugiej strony mamy też strony, gdzie nam pokazuje, ale dochodzą takie pewne elementy, yy, które nakładają się na czołgach. To jak w tym przypadku, zobaczcie, mamy magazyn amunicyjny i mamy za magazynem yy, ładowniczego. Teraz oddałem magazyn amunicyjny, akurat w tym przypadku yy, ponad pięćdziesiąt strzałów i ani razu nie uszkodziłem magazynu, a sześć, yy, momencik, na dziesięć strzałów sześć uszkadzało mi ładowniczego, więc trzeba wiedzieć, gdzie celować. Akurat obiekt sto czterdzieści, jego wieża jest złym elementem do strzelania, żeby go wysadzić i podpalić. Po prostu tu nie ma zbiorników, a magazyn jest jakby chroniony przez ładowniczego. On przyjmuje te uszkodzenia, które mamy tutaj. Czyli te uszkodzenia w moduły przyjmuje ładowniczy, bo to też działa na załogantów. Więc chciałbym wam dla was coś takiego zrobić, ale wróćmy do tematu.
Teraz, mm, jakie czołgi są najlepsze do wysadzania modułów? I tutaj pomoże nam stronka. Mamy taką fajną stronę, możemy sobie zrobić to według, yy, procentowo, jaki dany czołg jest najlepszy. I dwa najlepsze czołgi to jest lodówka i Godzilla. I co ciekawe, jeżeli sprawdzimy sobie pociski H E, pociski goldowe i zwykłe, czyli w przypadku lodówki Hesze, które mają penetrację dwieście trzydzieści, zwykłe H E z penetracją dziewięćdziesiąt trzy i pociski przeciwpancerne z penetracją sto dziesięć, to wszystkie trzy rodzaje pocisku zadają takie same uszkodzenia modułom. Czyli nieważne, z jakiego pocisku strzelamy, ale co jest ważne, musimy przebić, zadać uszkodzenia, żeby była szansa na uszkodzenie modułu. Czyli teoretycznie nie ma, nie ma znaczenia, jaki jest rodzaj pocisku, ale ma znaczenie penetracja, bo musimy przebić. Czyli w tym przypadku najlepsze pociski to będą, w zależności czy to jest pancerz warstwowy, bo o tym też porozmawiamy, najlepsze pociski to są teoretycznie hesze z penetracją dwieście trzydzieści, od, przypomnę, są pociski odłamkowo-burzące, mają taką samą zasadę działania. Następnie są P P ki z penetracją trzysta dziesięć, w zależności jeszcze właśnie jak to jest tym pancerzem warstwowym, bo P P ki lepiej sobie z nim radzą, hesze niestety dużo gorzej. No i na końcu te ostatnie H E ki, które mają penetrację dziewięćdziesiąt dwa. Tak to wygląda w przypadku lodówki i Godzilli. I tutaj mamy, widać, moduł damage dwieście czterdzieści cztery. I jak to działa? Otóż wejdźmy sobie jeszcze raz na obiekta. Zobaczcie, że jego fuel tank ma wytrzymałość dwieście. Czyli pojazdy, które potrafią uszkodzić w jednym strzale, mogą zadać dla, do, dla modułu ponad dwieście uszkodzeń, mogą podpalić pierwszym strzałem. Tak to działa. Natomiast pojazdy, które mają mniejsze uszkodzenia, nie mogą tego zrobić. Nie da rady podpalić pojazdem, który zadaje właśnie tak jak tutaj sto trzydzieści pięć uszkodzenia modułu, nie da rady podpalić za pierwszym strzałem obiektowi sto czterdzieści, drugi obiekt sto czterdzieści. Do testów użyłem tutaj beczki, bo zaraz dojdziemy, dlaczego jest to najlepszy czołg. Ym, jeśli chodzi dalej, musicie zrozumieć, y, jakie czołgi są najlepsze. Y, mamy dalej Jadzie. Jadzia jest top trzy, jeżeli chodzi o ma-, wysad-, o zadanie uszkodzeń modułom, czyli dwieście dwadzieścia osiem. Później mamy grupę czołgów z uszkodzeniami na moduł dwieście dziesięć. I tutaj widać, że mamy Focha, E trzy, E cztery. No i później zaczynają się pojazdy z uszkodzeniami dwieście trzy. I te pojazdy są właśnie niebezpieczne dla, y, obiekta sto czterdzieści, bo mogą podpalić w pierwszym strzale. Zobaczcie, mam tu jeszcze Lewandowskiego, B Z, setkę, Grilla. No i jest tych trochę czołgów. Hori, dwa sześć osiem, Dzik.
Tutaj jest V K, typ siedemset pięć, no bardzo duża grupa czołgów, które mogą podpalić. Ale tutaj już zobaczcie, że od typa pięć Heavy zaczyna się grupa czołgów, które już nie podpalą za pierwszym strzałem, bo nie mają możliwości z uszkodzenia modułu na raz, czyli zabrania mu całej puli H P, więc tylko te, o co ciekawe, Sheridan jest też tutaj, mogą uszkodzić w jednym strzale i podpalić za pierwszym razem. Inne czołgi, znaczy to też inaczej się odbywa przy magazynie amunicyjnym, bo są w ogóle takie czołgi, których nie da rady wysadzić, a sprawdziłem, bo oddając na przykład dwieście pięćdziesiąt strzałów z beczki obiekta sto czterdzieści magazyn amunicyjny, nie wysadziłem ani razu za pierwszym razem, więc moja teoria jest jak najbardziej skuteczna, chyba że mm, dochodzi jeszcze taka zasada, która jest rzadko omawiana, że kaliber działa ma wpływ na moduł, czyli y, przykładowo sobie powiedzmy, Jadzia ma sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt milimetrów kalibru działa, czyli jej pociski według zasady, którą gdzieś tam znalazłem sobie w internecie, pociski wchodzą na metr siedemdziesiąt w głąb czołgu. Jeżeli tutaj wejdziemy sobie jeszcze raz, jeśli przykładowo trafimy tutaj, z tej strony z Jadzi, pod tym kątem, to jeżeli pocisk doleci do zbiornika paliwa, podpali. Inny czołg, który ma kaliber sto na przykład milimetrów, trafiając w to miejsce po skosie, nie doleci ten pocisk, bo przeleci tylko metr i zabraknie tych kilku centymetrów, żeby uszkodzić. Więc rodzaj kalibru też ma wpływ na podpalanie, ale w zależności gdzie trafimy czołg. Tak to po prostu działa. Oczywiście normalnie <clears throat> tak by to nie działało, ale no to jest wociszek. Elementy, jak widzicie, są w różnych miejscach. Załoganci, tak jak tutaj załogant, po prostu kierowca bok, jak strzelamy, blokuje nam jakby ten zbiornik paliwa, więc musimy dobrze trafić, żeby na przykład pod tym kątem przebić zbiornik paliwa. No i musimy mieć dobry kaliber działa. Teraz lecimy dalej. Jakie czołgi są najlepsze, jeżeli chodzi o kaliber działa, to już powiedziałem. Teraz drugą grupą czołgów, które są niesamowicie skuteczne, jeżeli chodzi o wysadzanie, są to magazynki. Z tego względu, że w krótkim czasie mogą wystrzelić jakąś ilość pocisków. W tym przypadku, w tym przypadku wziąłem A M X pięćdziesiąt B, cztery pociski yy, w bardzo krótkim czasie. Tutaj mamy dwie i pół sekundy między pociskami, więc yy, po prostu możemy nie zdążyć się naprawić. Teraz, jakby to powiedzieć, do testów początkowych, do pierwszych tam po prostu pięćdziesięciu bitew, użyłem załogi na obiekcie sto czterdzieści, która była wyzerowana, czyli nie było żadnych modułów, jeżeli chodzi o perki załogi, też nie były żadne wzięte.
żeby sprawdzić skuteczność podpalenia. I wynosiła ona mniej więcej trzydzieści procent. A później wejdziemy treningówkę, wam pokażę, czyli pierwsza seria, <clears throat> raz uszkodzony moduł, brak podpalenia w czterech strzałach, jeżeli chodzi o beczkę. Druga seria, moduł uszkodzony przy trzecim strzale. No i trzecia seria, moduł uszkodzony w drugim i w trzecim strzale nastąpiło podpalenie. Co się dzieje w przypadku, jeśli podpalimy dany czołg i się naprawimy? Mamy też tą informację tutaj na stronie, że zbiornik normalnie ma dwieście H P, po w momencie naprawy naprawia się, ale odzyskuje tylko osiemdziesiąt punktów, czyli każdy następny strzał po naprawie zbiornika może spowodować, że już w pierwszym strzale, nie tak jak wcześniej w dwóch, w pierwszym strzale już się podpalimy, więc strzelanie w czołg, który już się palił, jest dużo prostsze niż czołg, który jeszcze nie płonął. Słuchajcie, większość streamerów mówi, że lepiej jest podpalać, celować w zbiorniki paliwa niż celować w magazyn amunicyjny. Ja do końca bym się z tym nie zgodził. Zrobię dodatkowe testy na następnych maszynach, więc powiem wam na sto procent, więc u mnie w materiale się tego dowiecie, jak to dokładnie wygląda procentowo. Ja to wyliczę. Jestem uparty i posiedzę te wiele dni na tej treningówce, ale to zrobię. Ale mamy coś takiego, że jeżeli celujemy w zbiornik, yy, przepraszam, jeśli celujemy w magazyn amunicji, nie mamy gaśnicy. Po prostu następuje uszkodzenie i wybuch. Tracimy całą pulę H P. Natomiast przy zbiorniku paliwa mamy gaśnicę, czy ręczną, czy automatyczną, która nas ugasi od razu. Więc tutaj mamy dodatkowe zabezpieczenie. Dodatkowo jeszcze na chwilę obecną, ale to potwierdzę dopiero przy następnych maszynach, yy, częściej sto czterdzieści wybuchała, jak się paliła. I szczególnie to było widać przy jednym perku. I teraz omówimy sobie ten perk ze względu na to, że ten perk daje nam, snajper, daje nam trzy procent do uszkodzenia modułów przeciwnika i zranienia załogi, czyli ym, do tej puli, co prawda to nie jest dużo, tak nam się wydaje, że to nie jest dużo trzy procent, ale wyobraźcie sobie, że na sto strzałów trzy razy więcej wysadzimy czołg, na sto bitew będą trzy dodatkowe wysadzenia. Tak mniej więcej sobie to tłumaczę i tak to wyglądało na beczce. Beczka normalnie wysadzała co trzeci raz, co trzecią serię, sto czterdzieści, po założeniu snajpera już co drugą. Znaczy było pierwsza, nic, druga wysadzenie, trzecia wysadzenie, czwarta, co zaczęło się to zwiększać i to dosyć mocno, było to bardzo odczuwalne. Przy zbiorniku paliwa no niekoniecznie było to aż tak widać, jakby zbiorniki paliwa miały mniejszą szansę na uszkodzenie krytyczne. Ale to wam podam dopiero dalej. Teraz snajper nam zwiększa na pewno szansę na uszkodzenie krytyczne, czyli częściej po prostu będziemy uszkadzać ten magazyn, czy bądź zbiornik paliwa.
Natomiast jest jeszcze jeden perk przydatny, który bezpośrednio nie wpływa ani na pulę H P, ani na częstotliwość uszkodzeń. Natomiast daje nam on możliwość sprawdzenia, czy mamy, czy uszkodziliśmy dany moduł. Szczególnie o ile przy magazynkach to nie jest takie ważne, bo po prostu walimy serię i się chowamy. Tyle przy zwykłych czołgach, szczególnie z dużym D P M-em, może nam pokazać, że uszkodziliśmy już i mamy szansę na zrobienie, że warto zaryzykować, oddać jeszcze strzał, może już podpalimy, może wysadzimy. I tym perkiem jest Orle Oko. Co prawda musimy cztery sekundy mieć namierzony ten czołg celownikiem, żeby nam pokazało, czy mamy uszkodzenia na tamtym czołgu, yy, krytyczne, ale to się naprawdę może przydać. Czasami będzie wiadomo, może ktoś już naprawił gąskę, nie ma już zestawu naprawczego, ma uszkodzony zbiornik, bądź w drugą stronę naprawił zbiornik, a ma uszkodzony magazyn amunicyjny i wtedy warto do niego ładować. Druga sprawa też, że wiemy, że na przykład przy uszkodzonym magazynie amunicyjnym możemy więcej razy do niego strzelić i się wychylić, że on będzie ładował dwukrotnie dłużej. W zależności oczywiście jak ma jeszcze zrobiony czołg, bo są perki, które to skrócają i, i dodatkowe jeszcze inne rzeczy, ale to są takie dwie rzeczy, czyli snajper i Orle Oko, które nam pomagają i dosyć tego jest mało. Powiem wam, że nie ma za bardzo jak zwiększyć, jeżeli uszkodzenia krytyczne i zwiększyć uszkodzenia puli H P danego modułu. Natomiast są skuteczne metody, żeby się bronić. Muszę powiedzieć teraz o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli ktoś myśli, że jeżeli często się pali i założy sobie na czołgu czystość i porządek, czyli perk, który teoretycznie powinien sprawić, że mniej się palimy, to, się, to jest w bardzo dużym błędzie. Z tego względu, że to działa tylko i wyłącznie na silnik. Daje nam dwadzieścia pięć procent mniej do szansy na zapalenie silnika, ale nie na zbiorniki. I to trzeba właśnie rozróżnić. I teraz teoretycznie, jeżeli ten silnik i tak się rzadko pali, no to ta jedna czwarta z tych na przykład dwunastu strzałów na dwieście to i tak nie jest jeszcze aż no, jakiś tam kolosalny wynik, jakaś kolosalna różnica. Na pewno w długofalowej grze to się przydaje, ale nie jest aż tak odczuwalne, bo tutaj największym problemem właśnie są zbiorniki paliwa. Teraz jak się skutecznie zabezpieczyć? Mamy jeden niesamowity, dlatego założyłem to tutaj na Eboli, żeby wam pokazać, jeden niesamowity moduł, który się nazywa Technologia Ochrony z Nagród. I powiem wam, <clears throat> że najlepsi na serwerze, i udowodnię wam to, grają na tym module, bądź jeszcze lepszym, ale najpierw mówimy sobie ten moduł, bo są dwa ogólnie moduły, żeby się skutecznie zabezpieczyć przed wysadzaniem i przed podpalaniem, czyli na przykład jak w przypadku sto czterdzieści, która strasznie się pali od przodu, a wybucha od boku, można założyć taki moduł i można grać spokojnie. Słuchajcie, po założeniu modułu, tak jak beczką wysadzałem co drugą, co trzecią bitwę, bardzo często wysadzałem tą sto czterdziestkę, tak na dziesięć bitew po założeniu tych modułów nie wysadziłem ani razu.
Niesamowita skuteczność. I teraz wytłumaczę wam dlaczego. Tak samo to działa na zbiornikach, więc na dziesięć bitew, aczkolwiek raz podpaliłem, więc, y, ale to jest tak całkowicie inaczej, dużo, dużo mniejszy procent szansy na podpalenie, jak to było wcześniej. I teraz tak, poza tym, że mamy czterdzieści procent do szybkości naprawy, to jest niesamowitą wartością, plus sto pięćdziesiąt procent do wytrzymałości modułów wewnętrznych, czyli jeżeli zbiornik na paliwo w przypadku sto czterdzieści ma dwieście, będzie miał pięćset punktów wytrzymałości. Czyli jakbyśmy strzelali sto czterdzieści, to dopiero bodajże piątym strzałem, y, uda nam się podpalić. Choć mi się udało trzecim razem po założeniu tego modułu, więc to było troszeczkę dziwne, bo mieliśmy wtedy czterysta dwadzieścia i mimo wszystko podpaliłem za trzecim razem. Będzie to widać też w powtórce. Więc troszeczkę jakby to się nie zgadało, założyłem ten moduł. Natomiast, y, mamy jeszcze minus siedemdziesiąt procent do kary szybkości ładowania tarczy mocy silnika po uszkodzeniu modułów. No i mamy minus siedemdziesiąt do szansy na zapalenie silnika, co już w ogóle jest kosmicznym wynikiem w połączeniu z tamtym perkiem, jakbyśmy go założyli. Ale dodatkowy jest tutaj jeszcze jeden element. Mamy taką jednorazową akcję na tym, na, poprzez ten moduł. Moduł ten zapobiega jednemu pożarowi zbiornika na paliwo bądź jednemu wybuchowi magazynu amunicji i zniszczenia silnika po zniszczeniu tych modułów w bitwie. Czyli mm, nie można już nas jakby... Doda- raz mamy takiego, takiego lucky farta, że w przypadku jakby nas Jadzia chciała wysadzić, a mamy ten moduł, normalnie nie zostaniemy wysadzeni, natomiast działa to też w ten sposób, że raz uniemożliwia nam zadanie uszkodzeń do modułu. Więc to jest niesamowicie fajne. To jest taki do-, dodatkowy bonusik, czego nie ma przy następnym module, o którym omówimy. I teraz wam udowodnię, jaki to jest moduł. Najpierw wam pokażę, jak mniej więcej gracze na serwerze grają na sto czterdzieści. No już jak zacząłem ten temat, to już go pociągniemy, bo miałem zrobić osobny materiał na sto czterdzieści, ale też go zrobię. Yy, przeważnie gramy tak, stabilizator, wenta, dosyłacz. I osobiście też tak grałem, bo większość serwera tak grała. Tutaj już później zaczynają się kombinacje, czyli są dorzucone hapeki, dorzucona jest turbina, dorzucone jest mieszane kółko, dorzucony jest cichy układ, więc gracze dosyć mocno kombinują i rzeczywiście do W N osiem daje to jakieś rezultaty. Natomiast zobaczcie, o tutaj mamy za wykrywanie zakrzaczków, mam co mamy dalej jeszcze. W N jest powiększona, gdzie jeszcze jest powiększona? Tutaj mamy o, do prędkości, tutaj mamy cichy układ wygotowy i turbina. Tu mamy znowu cichy, tylko że ze stabą. I tu mamy, zobaczcie, ten moduł, który przed chwilą wam pokazałem, czyli już jest dwa tysiące osiemset W N osiem. Tu znowu jest ten moduł z ulepszonym celowaniem, prawie trzy tysiące W N osiem. Tutaj mamy optykę. I gdzie jest ten jeszcze jeden?
Tutaj. System kontroli ognia i system <clears throat> poprawiający wytrzymałość. Więc to jest najlepszy zestaw, jeżeli chodzi o sto czterdzieści. Już Wam pokazuję dlaczego. Um, materiały, wyposażenie eksperymentalne, system kontroli ognia, który nam zwiększa plus dziewięć do szybkości celowania i zmniejsza nam rozrzut w ruchu i obrotu oraz po oddaniu strzału. I teraz zestaw poprawiający żywotność. dziewięć punktów H P więcej. To i tak już nam daje, daje sporo. sto procent wartości modułów. Tam mieliśmy sto pięćdziesiąt, tu mamy sto, czyli nie pięćset, a czterysta będzie dodatkowo. Teraz zawieszenie plus pięćdziesiąt do wytrzymałości. Rzadziej nam ściągną gąskę. Szybciej o dwadzieścia procent zejdziemy z tej gąski. Jeżeli ktoś nas łapie na permie, ma to zasadnicze znaczenie. No i minus pięćdziesiąt procent do kary szybkości ładowania utraty mocy po uszkodzeniu tych modułów, więc to też działa bardzo fajnie. I ten zestaw jest najlepiej używany na serwerze. Jest najlepszym zestawem według graczy, którzy grają na sto czterdzieści, że ten zestaw jest naj, naj, po prostu najlepszy. Jeszcze chciałbym wyjść na treningówkę, ale wpierw nie powiedziałem o jeszcze jednej rzeczy, o gąskach. Jak to jest, jeżeli magazyn amunicyjny, sobie znowu przejdźmy jeszcze tutaj do obiekta sto czterdzieści, bo mówiłem właśnie o wieży, że ładowniczy bądź załoganci blokują nam te elementy do wysadzania, natomiast mamy jeszcze coś takiego jak gąski. Wyobraźcie sobie, że gąski są też traktowane jako moduł. W przypadku magazynu amunicyjnego, jeśli będą strzały oddawane poprzez gąski, dużo rzadziej wysadzimy, gdyż ten T H P strzału rozkłada się też na gąsienicę, bo tam one są ściągane. I tak samo w przypadku magazynu, jeśli będziemy celować tutaj przez gąsienicę i nie trafimy w nią, no to ok. Natomiast lepiej jest celować w górę w tym przypadku i tutaj podpalamy częściej, natomiast tutaj może być problem, więc proponuję celowanie bardziej tu. No i tutaj zobaczcie, to jest tak ogromny zbiornik paliwa, że wystarczy, wystarczy tylko trafić w lewą stronę. Mamy tu sto czterdzieści i teraz zobaczcie, celujemy po prostu w lewą stronę. Tutaj elegancko z lewej strony sto czterdzieści ładnie przyjmuje, dlatego lepiej sto czterdzieści za nasypem grać tak, żeby zakrywało nam tą stronę. Gramy na wieżę, też wystawiamy z tej strony stronę, nie gramy w drugą stronę, po prostu wystawiając się na wieżę i mamy, jeżeli widać kadłub, ktoś może nas przebić w tym miejscu, więc staramy się zawsze grać w tą stronę na wieżę, tutaj gdzie możemy jeszcze zakryć dodatkowo ten większy garnek, więc są jakby dwa plusy. Co ciekawe, jeśli łapiemy sto czterdzieści na gęsi, na przednim kółku, jest to idealne miejsce, żeby ją podpalić poprzez pierwsze koło. To też trzeba zapamiętać, że lepiej jest łapać na tym kółku, jak na drugim z drugiej strony. No i tak samo jak wyjeżdżamy, no to Lepiej jest wyjeżdżać na side scrapie z tej strony z kolei. Co ciekawe, żeby te przednie koło pokazać, żeby nie być łapane na to, bo podpalimy. I tutaj pocisk ma dłuższą drogę też do pokonania. Natomiast grając na wieżę, wychylamy się z tej strony, tak żeby zakryć garnek. No takie dosyć skomplikowane, ale tutaj już widzicie i możecie sami ustosunkować się do gry, w jaki sposób grać na tym czołgu, żeby zrobić jak największe wyniki. Teraz przejdźmy sobie na treningówkę. No i zaczynamy treningówkę. Pierwsza próba, w pierwszym strzale uszkodzony moduł, natomiast następne trzy strzały nic. Druga próba dopiero w trzecim strzale, yy, no oczywiście mówimy o seriach po cztery na beczce. W trzecim strzale uszkodzony, ale w czwartym znowu nie było podpalenia. No i teraz macie trzecią próbę. Nic. Krytyczne, czyli zbiornik uszkodzony. Nic. I podpalenie z uszkodzeniem krytycznym. Dalej mamy czwartą próbę. No nie będę wam ich pokazywał, bo materiał by trwał niesamowicie długo. Czwarta próba, nic, dosłownie żaden zbiornik nieuszkodzony. Piąta próba, znowu w drugim strzale chyba jeden zbiornik i nic. No i to już jest szósta próba. Pierwsze nic, drugie nic, trzecie nic, czwarte nic. No to ze względu na to, że mi się nudziło, stwierdziłem, że pokażę tyłeczek beczki do obiekta sto czterdzieści i zobaczymy, jak to wyjdzie w pierwszej próbie, co prawda na beczkę. Nic. Uszkodzenie zbiornika. Pożar, automatyczna gaśnica zadziałała i chciałem sprawdzić tutaj, jak to będzie, dlatego nie naprawiam zbiornika, czy damy radę jeszcze podpalić. Jeden strzał nic i pożar, i fajczymy się do końca, bo już nie mamy gaśnicy. Następna próba, nic. No i tutaj już sprawdzamy dalej. Nic. Krytyczne zbiorniki, podpalenie. Oczywiście tutaj, oczywiście tutaj yy, był czysty, goły czołg. Żadnych modułów, żadnej załogi, nic nie było wzmacniane na sto czterdzieści i na beczce też nie. Tutaj dopiero w tej próbie założyłem snajpera.
I troszeczkę to może lepiej wygląda, ale nie było to tak odczuwalne. Natomiast w następnej próbie, no nie tyle co w następnej, tylko następne sześć prób było zrobione właśnie z tym modułem, o którym wcześniej wspomniałem. I następnie sześć razy po cztery nie dało mi podpalenia. Dopiero w siódmej próbie, którą teraz zobaczycie, zostało podpalone. Później trzy następne próby do dziesięciu też na trzy serie po cztery nie było podpalenia. Od razu w pierwszym strzale krytyczne, w drugim też i w trzecim jest podpalenie. Czyli trzy razy pod rząd musiało mi dać, żeby rozwalić zbiornik paliwem i udało się palić i zniszczyć pojazd. Teraz na koniec nie będziemy już robić podsumowania, wszystko chyba zostało fajnie wytłumaczone. Mam do Was tylko takie pytanko, ze względu na to, że zrobimy jeszcze sobie wysadzanie. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę zrobić ten materiał. I pytanie brzmi tak, bo chcę zrobić ten duży poradnik, którym już obiecałem, wiele osób chciało, żebym pokazał raz weak spoty, czyli jak, czym, gdzie, w co przebijać, jeżeli chodzi o dziesiątki. Z drugiej strony zaktualizować, ze względu na to, że nie możecie używać skórek, gdzie strzelać wszystkie dziesiątki, żeby podpalić, bo tutaj użyłem czołgów akurat i beczka i sto czterdzieści, które łatwo można podpalić i łatwo można wysadzić. Natomiast są czołgi, gdzie te moduły mocno się pokrywają i jest dosyć ciężko to zrobić, więc chciałbym to wszystko przeanalizować. I pytanie brzmi, czy łączymy to, czyli weak spoty z podpalaniem, wysadzaniem, bo tam będę chciał też pokazać na treningówce chociaż jedną próbę, że w tym miejscu rzeczywiście wysadzić można i podpalić można, żeby było sto procent, gdzie macie celować i czy podzielimy to na przykład na trzy różne, chociaż ja wolałbym tego nie dzielić z tego względu, że mi na wyświetleniach nie zależy, mi bardziej zależy, żeby zbierać tych pięć tysięcy subskrypcji, żebym mógł powalczyć o te konto C C K, żebym był na bieżąco i miał dostęp do wszystkich czołgów, żeby te poradniki były lepiej. No i też y, łatwiejszy kontakt z Wargamingiem, jeżeli chodzi właśnie o takie pytania techniczne. Łatwiej po prostu by mi się nagrywało. Dzięki wielkie, pamiętajcie o łapce i lecimy do następnego nagrywania. See ya!